Go fast, and you can drive me home. Put your foot on the gas. I got no time to go slow. If you like to go fast, then I know what you should know. So put a hundred on the dash, babe. I never let you crash. If you like to go, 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 go.
Ulica mnie uczyła szybciej niż szkoła. Na betonie marzenia toną w roku bez słowa. Tutaj każdy oddech może być ostatni. Tutaj życie waży mniej niż kilka gram szafki. Brat na brata, bo pieniądz ślepi oczy, a w kieszeni nóż nie na chleb, tylko na kłopoty. Światło latarni jak śmiech diabła w nocy. Idziemy przez ciemność, zaciśnięte pięści i oczy. Tutaj nie ma marzeń, jest tylko walka. Każdy dzień jak wojna, każdy dzień jak klamka. Przetrwasz albo zginiesz, ulica nie pyta. Tutaj ból to codzienność, nie żadna granica. Ej, tutaj ból to codzienność, nie żadna granica. Ulica krzyczy, ulica płacze, tutaj każdy walczy o własne znaczenie. Szare mury, puste twarze, serca zamknięte na wieczne cierpienie. Ulica krzyczy, ulica tnie, życie na krawędzi, tak rodzi się gniew. Tu nie ma skruchy, tu nie ma łez, tu każdy błąd kosztuje cię krew. Tu każdy błąd kosztuje cię krew. Widziałem braci zamkniętych w kratkach, widziałem matki modlące się pod klatkami, widziałem śmierć, jak tańczyła w oczach młodych chłopaków, co marzyli o lotach. Tutaj nie ma czasu na plany za dziesięć lat, żyjesz chwilą, bo jutro to wielki znak zapytania. Czasem wódka leje się jak deszcz, czasem strzał kończy rozmowę w sekundę też. Na ulicy każdy nosi maskę twardziela, ale w środku każdy boi się tego, co go czeka. Krzyki syreny, krew na chodnikach, kolejny brat przepadł, takie tu prawa. Ej, kolejny brat przepadł, takie tu prawa. Ulica krzyczy, ulica płacze, każdy tu walczy o własne znaczenie. Szare mury, puste twarze, serce zamknięte na wieczne cierpienie. Ulica krzyczy, ulica tnie, życie na krawędzi, tak rodzi się gniew. Tu nie ma skruchy, nie ma łez, tu każdy błąd kosztuje cię krew. Nocą słychać płacz dzieci w blokach, nocą słychać strzały na ulicach obok, nocą każdy cień może cię pochłonąć. Nocą się pytasz, nocą walczysz o oddech. I tak żyjemy dzień za dniem, między marzeniem a brutalnym snem, między nadzieją a wieczną porażką, łapiąc życie, które ucieka tak łatwo. Nie szukam już światła, znalazłem cień. Na ulicy prawda boli mniej niż grzech. Na ulicy prawda boli mniej niż grzech. Na ulicy prawda boli mniej niż grzech. Na ulicy prawda boli mniej niż grzech.